Dzień dobry Państwu. Sobota, ósmy dzień czerwca i dzisiaj poza granicami Polski, tutaj w Kanadzie, wybory do Parlamentu Europejskiego. Oczywiście cieszą się o wiele mniejszym zainteresowaniem niż wybory do polskiego parlamentu. Nie ma tu kolejki, a w Centrum imienia Jana Pawła drugiego, w Centrum Kultury mamy tutaj jedną z komisji właśnie, tu, gdzie można oddać głos, gdzie można się było zarejestrować. Rejestracja niestety była troszeczkę utrudniona, dlatego że najłatwiej się było za-, zarejestrować przez internet elektroniczny, co wielu ludziom, starszym zwłaszcza, sprawiało kłopoty. A no, rejestracja przy pomocy dostarczonego listu, tym podobnych rzeczy była, trzeba było iść do konsulatu, to, to wyglądało wiele gorzej. Z czym zwracali się do mnie czytelnicy? Znam wielu ludzi, którzy się nie zarejestrowali do tych wyborów właśnie przez to. Także proszę Państwa, zobaczmy, jak to wygląda.
Dziękuję bardzo.
Członkowie komisji no, zastanawiali się, czy mogą ze mną rozmawiać, czy nie. Wywiadów nie można na terenie komisji robić. Podobno jest zarejestrowanych osiemset dziewięćdziesiąt osób, więc tak mało nie ma znowu, a kolejka była o godzinie już tuż przed otwarciem lokalu. Także no jednak jest jakieś, jest jakieś zainteresowanie tymi wyborami, które przecież mają coraz większe znaczenie, bo od tego, jak wygląda Unia Europejska, co się w niej dzieje, zależy mnóstwo rzeczy w Polsce i właśnie coraz częściej jest to ważniejsze od tego, co się dzieje w polskim parlamencie. Zdecydowała się pani głosować? Pierwszy raz pani głosuje w wyborach do Parlamentu Europejskiego, czy nie?
Wie pan, ja to zawsze głosuję.
Ale w wyborach do polskich, tak? Do Parlamentu Polskiego.
Tak, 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 tak.
A teraz pani głosuje pierwszy raz do Europejskiego, czy już drugi? Który to raz będzie?
Ja chodzę na każde wybory, ja nie wiem, które są <laughs> wybory już do parlamentu.
Rozumiem. A co pani powie tym ludziom, zawsze o to pytam, którzy mówią, że nie powinno się głosować za granicą, że my tutaj mieszkamy, że się im wtrącamy i tak dalej.
Ja uważam to, że jak jest każdy Polakiem, to powinien interesować się, co w Polsce, bo każdy jedzie z nas tam na wycieczkę, czy pomieszkać parę miesięcy i każdy uważam, że powinien odpowiadać za swój kraj i też iść na wybory.
E, słusznie i e, bardzo wielu ludzi, właśnie mówi pani, jedzie na kilka miesięcy, czyli tam ma jakąś majętność, e, a to dom, a to mieszkanie, jakiś biznes czasem ludzie przecież, przecież mają.
Tak, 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 tak. Tak, mają też biznes, ja właśnie też w sprawie biznesu też pojadę.
No właśnie, no właśnie, przecież się nas zachęca do tego, żebyśmy w sprawach Polski uczestniczyli właśnie nie tylko politycznie, ale gospodarczo również, przywozili tam swoje pieniądze, więc dlaczego odmawiać nam prawa do...
O, oczywiście, oczywiście. Także ja tam chcę zainwestować tam trochę.
Mhm. A dzisiaj nie będę panią pytał o preferencje wy-, wyborcze, Bo jak mówię, wszyscy głosują za Polską przecież.
Oczywiście, oczywiście, <laughs> żeby Polska miała jak największe głosy w parla- Europarlamencie.
Myśli pani, że to coś da, że to coś zmieni, że no, wielu ludzi narzeka, zwłaszcza na te rzeczy związane z tak zwanym Zielonym Ładem, ograniczenia różnego rodzaju.
Ja myślę, że to coś...
Czy Europa się zmieni? Czy, czy ludzie pójdą po rozum do głowy i będzie zdrowy rozsądek wreszcie?
Ja myślę, że będzie zdrowy rozsądek. Z, ta, z taką myślą idę na wybory.
Że... No to <laughs> tylko mi pozostanie trzymać kciuki, żeby się tak stało jak pani.
Dobrze.
Dziękuję pani bardzo. Może pani przedstawić imię chociaż?
Dziękuję bardzo. Jadwiga.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.